Skoro włączyłeś ten film, to prawdopodobnie już stosujesz jakieś powszechnie znane metody zarządzania czasem, jak na przykład używanie kalendarza, sporządzanie list zadań do wykonania i ogólnie pewnie zauważyłeś, że twoja wydajność stoi w miejscu i jesteś już zmęczony ciągłym przepisywaniem z dnia na dzień niezrobionych zadań. Ten film jest dla ciebie. Najpierw porozmawiamy o tym, jakie są dwie formy zarządzania czasem. W międzyczasie też porozmawiamy o tym, jak poprawnie korzystać z kalendarza, a potem przeanalizujemy i poprawimy twoje błędy i dam ci konkretne wskazówki, jak wycisnąć maksa ze swojego czasu. Zarządzanie czasem ma dwie formy: zarządzanie ilościowe i jakościowe. Zarządzanie ilościowe to jest po prostu to, ile czasu w ciągu dnia wkładamy w wykonywanie wcześniej zaplanowanych działań, przy czym trzeba zaznaczyć, że to są działania dowolnego rodzaju i jest to też planowanie, w których godzinach dokładnie chcemy pracować. Zarządzanie jakościowe z kolei to jest to, jak w najlepszy sposób dobrać najbardziej odpowiednie zadanie do danej chwili, jak ustawić kolejność wykonywania konkretnych działań, a także jak zmaksymalizować efekty swojego bloku pracy. No bo oczywiście w trakcie bloku pracy jesteśmy podatni na różnego rodzaju rozproszenia. Wpływ poszczególnych elementów zarządzania czasem na twoją całkowitą produktywność nie jest niezależny. Co mam na myśli? Nawet jak jesteś bardzo skuteczny i w krótkim czasie osiągasz rewelacyjne wyniki, to twoja całkowita produktywność nie będzie za duża, jeśli pracujesz po prostu za mało. <laughs> Jak już mamy za sobą podstawy, to teraz przejdziemy do konkretów, czyli omówimy to, jak dobrze zarządzać ilościowo. Pierwszym krokiem do poprawnego zarządzania ilościowego jest przede wszystkim określenie, w których godzinach jesteśmy w stanie być produktywni. Do tego będziemy używać metody, którą ja nazywam metodą wychwytywania okienek. Wiesz co chodzi, każdy z nas ma pewne zobowiązania o dokładnym terminie realizacji. No nie wiem, no możesz iść na trening piłki nożnej, możesz odbierać dzieciaka ze szkoły, możesz mieć wizytę u lekarza w poniedziałek o osiemnastej. Ogólnie w trakcie realizacji tych obowiązków ciężko jest wykonywać jakąś produktywną, wcześniej zaplanowaną pracę, dlatego warto jest wykorzystywać okienka wolnego czasu, które się tworzą między różnego rodzaju zobowiązaniami. Więc pierwszym krokiem do dobrego zarządzania ilościowego jest zebranie wszystkich swoich nadchodzących zobowiązań w jedno miejsce. Będziemy do tego używali kalendarza, ale nie będziemy go używać w najpopularniejszy sposób, to znaczy nie będziemy codziennie określać zadań do zrobienia, no bo to się zawsze kończy tym, że po prostu przepisujemy z dnia na dzień niezrobione zadania. Ogólnie jest taka książka Getting Things Done od Davida Allena i on w tej książce radzi, żeby do swojego kalendarza wpisywać tylko i wyłącznie rzeczy, jakieś sprawy, które muszą zostać zrealizowane konkretnego dnia, najlepiej o konkretnej godzinie. No i to jest dokładnie to, co chcemy robić, no bo to nam pozwoli na precyzyjne wychwytywanie okienek wolnego czasu, który możemy potem w dowolny sposób zagospodarować, przy czym warto jest wpisywać do kalendarza sprawy od razu w momencie, kiedy się o nich dowiemy. Po co? No dlatego, że nie zapomnimy o nich, nie? I będziemy mieli z góry jasno i wyraźnie rozpisane, kiedy tylko sobie będziemy chcieli zajrzeć. No i dobra, o co tak naprawdę chodzi? Załóżmy, że masz trening piłki nożnej na osiemnastą i wiesz, że będzie on trwał dwie godziny, przy czym wiesz dodatkowo, że dojazd w jedną i w drugą stronę, w sensie do domu i na trening, zajmie ci po trzydzieści minut. W takiej sytuacji w swoim kalendarzu musisz zapisać, że od siedemnastej trzydzieści do dwudziestej trzydzieści jesteś zajęty. Od siedemnastej trzydzieści, no bo dostatecznie wcześnie musisz wyjechać z domu, No i o dwudziestej trzydzieści, no bo też trzeba do domu wrócić. W tym przykładzie twoim okienkiem wolnego czasu jest każda godzina poza siedemnastą trzydzieści i dwudziestą trzydzieści. No ja sobie teraz zdaję sprawę z tego, że są różnego rodzaju sprawy, których czas trwania jest ciężki do określenia, ale ogólnie jeśli masz taką sytuację, to lepiej wpisać sobie w kalendarzu ciut więcej niż ciut za mało. Ja osobiście używam do tego kalendarza Google, no bo on mi przysyła powiadomienia o poszczególnych wydarzeniach i dla mnie stanowi to dość dużą dogodność. A takiego kalendarza używasz nie ma w sumie znaczenia pod warunkiem, że jest to dla ciebie wygodne i masz pewność, że będziesz do niego regularnie zaglądał, więc jeśli dla ciebie jest to bardziej optymalne, no to bez żadnego problemu może to być fizyczny kalendarz lub po prostu luzem leżące kartki. A jeśli ogarniesz, że na przykład masz mało wolnego czasu w ciągu dnia ze względu na swoje zobowiązania, no to na spokojnie. W sensie to jest naturalne, no bo my wszyscy ludzie będziemy się różnić tym, ile mamy wolnego czasu, no bo na przykład ja jako student, który nie pracuje, mam więcej wolnego czasu w ciągu dnia niż osoba dorosła, która pracuje i jeszcze ma dziecko, nie? Dlatego analizując samo to, ile czasu pracujemy w ciągu dnia, no to trzeba wziąć pod uwagę nasze możliwości. No i teraz jak już wiemy, kiedy mamy okienka wolnego czasu, to sobie zaplanujemy konkretnie, kiedy chcemy pracować. No i ogólnie planując pracę, chcesz ją zaplanować w blokach pracy, czyli w takich dłuższych przedziałach czasu, które chcesz poświęcić tylko i wyłącznie na pracę. No i to może być na przykład, że sobie oddelegujesz jednorazowo trzy godziny czasu, mogą to być cztery, może to być mniej, ale to musi być taki dłuższy blok. Co to ma na celu? No na pewno kiedyś zauważyłeś, że jak próbowałeś usiąść do pracy w taki sposób bardziej rwany, że jakby tak niezaplanowany, że miałeś ochotę, więc sobie usiadłeś, to byłeś o wiele bardziej skłonny do tego, żeby być rozpraszanym przez różnego rodzaju czynniki zewnętrzne. W sensie wiesz, no nie wiem, tu ci może telefon zadzwonić, tu możesz usłyszeć, że nie wiem, ktoś ogląda w domu jakiś program, który lubisz, albo leci mecz jakiejś twojej ulubionej drużyny i ci się zachce na przykład odejść na chwilę od pracy i zobaczyć, co tam się dzieje. Sam koncept bloków pracy ma na celu wyeliminowanie właśnie tych potencjalnych rozproszeń, nie? W sensie tutaj największą rolę odgrywa nastawienie, no bo jak ty siadasz do pracy z nastawieniem, że dobra, teraz siadam na trzy godziny do pracy, bardziej prawdopodobne jest, że jednak mimo wszystko doczekasz do końca i dopiero jak się skończy określony czas, to dopiero pójdziesz wtedy na przyjemne rzeczy. No i wracając do naszego przykładu z treningiem piłki nożnej od siedemnastej trzydzieści do dwudziestej trzydzieści, no to mamy wolny czas w każdej godzinie, która jest przed siedemnastą trzydzieści. No i możemy sobie założyć, że chcę sobie zmieścić trzygodzinny blok pracy od jedenastej do czternastej, więc sobie to zaznaczam. Przy czym równie istotne jest to, żeby po bloku pracy zaplanować sobie jakąś przerwę. Ta przerwa zagwarantuje ci to, że twój umysł odpocznie sobie i będziesz bardziej wydajny na kolejnych blokach pracy. To znaczy, jeśli powiedzmy chcesz zaplanować sobie godzinną przerwę po tym bloku pracy od czternastej do piętnastej, no to na następnym bloku pracy powiedzmy od piętnastej do siedemnastej będziesz bardziej wydajny, no bo twój umysł zdąży troszeczkę odpocząć. Ogólnie te przerwy brzmią dosyć niewinnie, ale one są naprawdę istotnym elementem i ich nie można w sumie pomijać, nie? No jeśli chodzi o zarządzanie ilościowe, to teraz będzie ostatni aspekt, a mianowicie ja z doświadczenia wiem, że warto jest mierzyć czas, który się spędza na blokach pracy. W sensie to ma na celu bardziej kontrolę, aniżeli poprawę jakichś efektów, nie? No ja zauważyłem to po sobie, że ja po prostu wolę mieć, że tak powiem, wgląd w to, co robię, taki dokładny. Dlatego jak ja zaczynam blok pracy, to sobie biorę telefon, włączam sobie stoperek I odkładam telefon gdzieś daleko, żeby mnie nie rozpraszał. No i zawsze jak robię jakąś przerwę, co się rzadko w sumie zdarza, albo kiedy kończę pracę, no to po prostu go wyłączam i mam konkretną ilość czasu, jaką spędziłem na pracy. Przy czym ja tutaj teraz dodam, że ja liczę tylko czas spędzony na blokach pracy i na przykład nie liczę czasu spędzonego na treningu na siłce albo na przykład oglądając jakieś podcasty w trakcie jedzenia na przykład, nie? Ja liczę same bloki pracy. To dlatego, że jak oglądam coś i na przykład w trakcie tego jem, no to nie jestem w gruncie rzeczy w stu procentach na tym skupiony i moje sumienie mi nie pozwala tego zaliczyć jako sto procent wydajna praca, którą mogę zaliczyć do tego. No i dobra, to już jest wszystko na temat zarządzania ilościowego. Teraz przechodzimy do zarządzania jakościowego, czyli tego, jak wybrać odpowiednie zadanie do danej chwili, jak ustalić kolejność wykonywania działań, a także jak wycisnąć maksa ze swojego bloku pracy. Przede wszystkim najpierw musimy zwrócić uwagę na to, że wybór zadania to jest tak naprawdę dopasowanie konkretnej czynności do czterech czynników. To znaczy do kontekstu, czyli miejsca albo urządzenia, na którym chcemy to robić, do swojego czasu, który jest dostępny, do swoich sił i do swoich priorytetów, nie? No bo wiadomo, to jest oczywiste, no ale jak mam na przykład dostępne trzydzieści minut czasu, no to na przykład nie zrobię sobie pełnego treningu na siłce, więc będę chciał zrobić co innego. Tak samo jak jestem bardzo zmęczony, to nie usiądę do jakiegoś wymagającego zadania, na przykład do nauki, tylko wolę sobie na przykład wtedy posprzątać, nie? No i żeby wiedzieć, jaka czynność jest najlepsza w danych okolicznościach, trzeba je trzymać w jakimś zewnętrznym systemie. Nie możesz ich wszystkich pamiętać, no bo mózg nie do końca do tego służy. W tej samej książce, o której mówiłem wcześniej, czyli Getting Things Done od Davida Allena, było wspomniane badanie z początku dwudziestego pierwszego wieku, z którego jasno wynika, że nasz mózg, ludzki mózg, bardziej służy do rozpoznawania różnych prawidłowości, aniżeli do zapamiętywania poszczególnych punktów z różnych list. Dlatego wszystkie swoje zadania, które masz do zrobienia, musisz wyrzucić ze swojej głowy do jakiegoś zewnętrznego systemu, który regularnie będziesz przeglądał. No jak już zbierzesz swoje wszystkie zadania w jedno miejsce, to musisz się podzielić według dwóch kryteriów. Po pierwsze, według aktualności, gdzie zadanie jest aktualne, jeśli masz zamiar się nim zająć w przeciągu najbliższego tygodnia, a także według kontekstu, czyli miejsca albo urządzenia, na którym to chcesz zrobić. Kontekstu, czyli miejsca lub urządzenia z kolei dlatego, że jak jesteś powiedzmy sobie w jakimś pokoju, tak jak na przykład tutaj jestem w pokoju z łóżkiem, powiedzmy to, że to jest pokój z łóżkiem, no to jak mam jakiś czas i chcę tutaj coś zrobić, no to sobie po prostu włączam listę zadania w pokoju z łóżkiem, no i patrzę sobie, co mogę wybrać, nie? No jak zapisujesz jakieś zadanie na liście, nie możesz go zapisać nagłówkowo, tylko to muszą być konkretne fizyczne działania, które chcesz wykonać. No i załóżmy, że chcesz sobie zapisać, że posprzątać pokój X. No i co się kryje pod hasłem posprzątać pokój X? Tutaj może się kryć tak. Zetrzeć kurze, odkurzyć, umyć podłogę, posprzątać wszystkie szafy, wyjąć wszystkie rzeczy z szafy, poprzeglądać wszystkie swoje rzeczy i tak dalej. Tych rzeczy jest nieskończone. No i to się okaże bardzo nieskuteczne, no bo potem jak będziesz przeglądał tą listę, przeczytasz sobie, że masz do posprzątania pokój X, no to podświadomie będziesz czuł, że ten nadmiar wszystkich zadań konkretnych, fizycznych do wykonania stanie się zbyt dużym psychicznym ciężarem i to będzie po prostu zniechęcające. Dlatego w takiej sytuacji zamiast napisać nagłówek posprzątać pokój X, to ty powinieneś sobie zrobić listę pokój X, czyli listę zadań do wykonania w pokoju X i zapisać sobie konkretne działania. Zetrzeć kurze, Odkurzyć, umyć podłogę, wyjąć wszystkie rzeczy z szafy i tak dalej. Dzięki temu rozbijasz sobie to wszystko na pojedyncze działania, przez co nie będziesz czuł takich oporów, żeby je zrobić. Poza tym, jak przeczytasz sobie poszczególne te elementy, to możesz sobie wybrać w danym momencie na przykład trzy z sześciu. Nie musisz od razu robić wszystkich, tak? No i wcześniej, jeśli bałeś się, że będziesz zapominał o swoich rzeczach do zrobienia w momencie, kiedy przestaniesz zapisywać listy konkretnych codziennych zadań do zrobienia, no to teraz ci powiem, jak temu zapobiec, bo listy swoich działań musisz przeglądać codziennie. I po co? W momencie, kiedy będziesz codziennie przeglądał te listy, to zyskasz jasną i konkretną świadomość tego, co masz do wykonania i nie będziesz musiał ich pamiętać. Ponadto te listy mają taką zaletę, że w momencie, kiedy będziesz czuł potrzebę, żeby sobie odpalić daną listę, to sobie ją po prostu włączysz. No na przykład jeśli jesteś w pokoju X i masz powiedzmy godzinkę czasu wolnego, który chcesz wykorzystać w produktywny sposób, no to sobie po prostu włączasz listę w pokoju X i patrzysz, jakie masz tutaj zadania do wykonania i patrzysz sobie, o no fajnie, no mam posprzątać kurze, mam odkurzyć, więc sobie to zrobisz po prostu, nie? Ponadto no największą zaletą tego systemu list jest to, że nie musisz tych rzeczy zapamiętywać. W efekcie w twojej głowie moce intelektualne, no moc przerobowa, kalkulacyjna twojego mózgu, którą normalnie wykorzystywałbyś na to, żeby pamiętać o tych rzeczach, może zostać użyta w inny sposób. No i znowu w tej książce, o której mówiłem wcześniej, czyli Getting Things Done, jest wspomniane jeszcze jedno badanie, tym razem je wykonał pan Baumeister, z którego wynika, że w momencie, kiedy staramy się zapamiętać jakieś różne zadania albo zobowiązania, z których się nie wywiązaliśmy, one siedzą u nas w głowie, przez co ograniczają klarowność naszego umysłu i zaburzają naszą koncentrację. Co tylko potwierdza to, że te moce przerobowe w naszej głowie mogą zostać wykorzystane w lepszy sposób w momencie, kiedy przełożymy to na listy. I ja sam osobiście to zaobserwowałem, bo sam stosuję ten system już prawie pół roku. No i ogólnie teraz się możesz zastanawiać, jak zorganizować sobie te listy. No i ogólnie nie ma to zbytniego znaczenia, w jaki to sposób, ja co to będzie za urządzenie, za system, czy to będą kartki fizyczne, czy gdzieś elektronicznie, to nie ma znaczenia pod warunkiem, że znowu będzie to dla ciebie wygodne w użyciu i będziesz miał pewność, że będziesz do tego regularnie zaglądał, żeby uzyskać sobie tą świadomość, co masz do zrobienia, nie? Ja osobiście używam do tego aplikacji Notion, no bo udało mi się to tak zorganizować, że na spokojnie mogę sobie wyświetlić zadania z konkretnego kontekstu i jakby dla mnie to jest przyjemne, bo też mogę sobie to na telefonie przeglądać, czyli tak naprawdę wszędzie. Ale równie dobrze w tej kwestii mogłyby się spisać na przykład notatki na telefonie, notatki papierowe, jakieś arkusze papieru i tak dalej, nie? To zależy od ciebie, musisz to dobrać tak, żeby mieć pewność, że będziesz z tego korzystał. Czyli teraz jak dobrać sobie te konkretne zadania? W momencie, kiedy ustalisz sobie konkretny blok pracy, albo no nie wiem, na przykład tak jak wcześniej ustaliliśmy, że chcesz zrobić sobie blok od jedenastej do czternastej, no to chwilkę przed tym blokiem pracy powinieneś sobie to wylistować, sobie odpalić listę Wybrać sobie z listy konkretne punkty i sobie gdzieś zapisać i się skupić w trakcie tego bloku na tym, żeby je wykonać. Taki zabieg pozwoli ci psychicznie się bardziej zaangażować w pracę, nie? Co może zwiększyć swoją koncentrację i w rezultacie efekt. Przy czym fajnym zabiegiem może się okazać zaplanowanie ciut więcej zadań do zrobienia w trakcie danego bloku pracy niż czujesz, że jesteś w stanie zrobić, no bo w takiej sytuacji będziesz czuł poczucie pilności i no, potrzeby spieszenia się, nie? Co no w naturalny sposób może mieć przełożenie na twoje ostateczne rezultaty, co nie? Teraz jak ustalić kolejność konkretnych działań w bloku pracy? No i to jest bardzo proste, no bo trzeba je pogrupować tematycznie. Wyobraź sobie, żebyś skakał sobie po tematach w trakcie bloku pracy. No i nie wiem, raz byś sobie poczytał książkę na temat giełdy tradycyjnej, potem byś poszedł sobie obejrzał podcast na temat zupełnie inny i tak dalej, albo potem byś w ogóle poszedł, nie wiem, pisać książkę. No i co by się działo? Za każdym razem, kiedy zmieniałeś temat, byłeś zmuszony do tego, żeby zorganizować się na nowo. To znaczy przypomnieć sobie na przykład, co robiłeś wcześniej, co się działo wcześniej, co musisz zrobić i tak dalej. No i tak jak się możesz domyślić, to ci troszeczkę czasu zajmie. Dlatego lepiej jest sobie najpierw pogrupować zadania tematycznie, wykonać jedno po drugim, żeby nie wychodzić z określonego trybu, nie? Dlatego powiedzmy, jak chcesz sobie zrobić blok pracy i masz w nim do zrobienia pięć rzeczy, gdzie trzy są tak naprawdę z tego samego tematu, a pozostałe dwa są losowe, to powinieneś najpierw zrobić te wszystkie trzy, które są, że tak powiem, jednolite tematycznie, a następnie zrobić te losowe. No i teraz sobie szybko przejdziemy przez temat maksymalizacji efektów bloku pracy, no bo już na ten temat mam parę filmów, nie ma sensu, żebym się na ten temat rozgadywał, ale wymienić najważniejsze czynniki. Pierwszą taką czynnością jest redukcja rozproszeń, czyli przede wszystkim odkładasz telefon gdzieś na bok, ale też likwidujesz wszystkie inne potencjalne rzeczy, które mogłyby cię rozproszyć, nie? Tak samo w trakcie bloku pracy chcesz robić tylko to, co masz zaplanowane i nie chcesz się angażować w jakieś różne poboczne zadania, nie? Które akurat ci przyjdą do głowy. Jak ja na przykład sobie montowałem film i miałem zaplanowane, żeby na przykład zrobić do minuty czwartej, no i sobie gdzieś tam na przykład pomyślałem, że a ciekawe na przykład jak moje pozostałe filmy, nie? No i sobie wchodziłem, sprawdzałem i tak co, co chwila wpadałem w taki ciąg różnych losowych zadań, które mi ostatecznie zabierały czas, nie? Tego chcemy uniknąć. Tak samo musisz mieć świadomość, że twoja koncentracja, no pomimo, że każdy ma tą umiejętność, to jest to umiejętność, którą da się rozwijać, dlatego możesz wykonywać różnego rodzaju ćwiczenia, nie w bloku pracy, ale w innych momentach dnia. Takimi ćwiczeniami może być na przykład trenowanie koncentracji takiej wzrokowej, że sobie śledzisz, bierzesz sobie jakiś palec, punkt, sobie rysujesz nieskończoność i śledzisz sobie palec jak leci. To z pewnością ci może pomóc zachowywać uwagę, więc w rezultacie się skupić, a także, nie wiem, no może to być medytacja taka trzynastominutowa, solidna, gdzie się skupiasz na swoim oddechu. No i kolejnym ważnym czynnikiem, który mam w głowie, jest to, żebyś zadbał o to, żebyś był odpowiednio wyspany. W sensie wiesz, o co chodzi. Jak jesteś niewyspany, to twoje moce intelektualne są niższe niż jakbyś był wyspany. No nie wiem, no może ci po prostu być ciężko myśleć, tak, skupić się i tak dalej. No i dlatego chcesz zadbać o to, po pierwsze, żebyś spał odpowiednią długość czasu i o to, żebyś się spało odpowiednio dobrze. Czyli wiesz, o co chodzi. Musisz odpowiednią ilość czasu spędzać na spaniu, musisz przed spaniem unikać patrzenia się w ekrany, no bo to pogarsza jakość twojego snu. Możesz sobie uchylić okno, żeby troszkę przewietrzyć, obniżyć temperaturę pokoju, no bo jak sobie troszkę przewietrzysz, ochłodzisz sobie pokój, to będzie ci się lepiej spało, nie? Tak samo musisz pamiętać o tym, żeby nie wypić kawy zbyt późno, no bo kawa dosyć długo siedzi ci w organizmie i tak ja nie piję ogólnie z tak mniej więcej z osiem godzin przed snem już kawy, nie? No i dobra, na ten film to już jest wszystko. Dziękuję, że go obejrzałeś. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jaki jest najlepszy sposób na koncentrację w trakcie nauki, no to obejrzyj sobie krótki filmik, który tutaj się wyświetla. Pa.